Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii Ocena Transferów na kanale Żużlowy Degustator. Dziś przyszedł czas na Polonię Bydgoszcz. Polonię, która od wielu lat próbuje awansować do Ekstraligi, ale cały czas niestety dla nich nie może tego zrobić. Czy to będzie wreszcie ten sezon? O tym porozmawiamy sobie w trakcie serii Składy, Analizy i Przewidywania. A dziś porozmawiamy sobie tylko i wyłącznie o tym, co działo się na rynku transferowym, jeżeli chodzi o Polonię Bydgoszcz, bo jak też widzicie, jest to seria Ocena transferów, więc przejdźmy do tego, co wydarzyło się w Bydgoszczy w trakcie tej zimy, a tak naprawdę już dużo wcześniej, bo o tym jednym nazwisku, które, wokół którego będziemy się tutaj dzisiaj kręcić, słyszeliśmy już dużo szybciej, więc do klubu dołącza Wiktor Przyjemski. Wraca też po wypożyczeniu Hubert Gąsior, ale oczywiście przy Wiktorze Przyjemskim no raczej trochę blado to wszystko wygląda. Z klubu odchodzą Bartosz Nowak i Emil Maroszek, to dwaj młodzi zawodnicy, którzy no muszą szukać swojego miejsca w innych klubach, ponieważ no w Polonii Bydgoszcz jest przesyt tych, tych młodych zawodników, zwłaszcza teraz, kiedy Wiktor Przyjemski może zaopiekować i pozycję juniorską, i pozycję U dwadzieścia cztery. No i pewnie będzie to właśnie on robił, więc, więc z tego miejsca, czy to dla Nowaka, czy dla dużo młodszego jeszcze Emila Maroszka na ten moment brakuje. Emil Maroszek będzie kontynuował karierę w Polonii Piła, jest wypożyczony do tego klubu, Bartosz Nowak w Unii Tarnów. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie, no ale przede wszystkim trzeba się tutaj skupić w trakcie tego odcinka na Wiktorze Przyjemskim. Jest to transfer, który być może nawet powinien zostać uznany najlepszym transferem całego tego okienka. Ja wiem, że Jason Doyle przechodzi do Wilków Krosno, że Dominik Kubera zmienia klub, że Jack Holder, Martin Vaculik zmieniają klub, ale w realiach dzisiejszego Speedwaya wyciągnięcie Wiktora Przyjemskiego, czyli zdecydowanie najlepszego juniora Ekstraligi, na poziom drugiej Ekstraligi, no jest czymś totalnie niespotykanym. Wiadomo, że tutaj rolę odgrywa lokalny patriotyzm, przywiązanie Wiktora do Polonii Bydgoszcz, to, że on tak naprawdę z tego klubu tylko na chwilę odszedł, że bardzo chciał w tym klubie jeździć, to jest spory czynnik, ale sam fakt tego, że Wiktor Przyjemski w ostatnim swoim sezonie juniorskim będzie jeździł w niższej lidze, no jest wydarzeniem może nie bez precedensu, ale wydarzeniem, którego w ostatnich latach przynajmniej za często nie oglądaliśmy. Wiktor Przyjemski jest zawodnikiem, który potrafił w Ekstralidze robić średnią powyżej dwa zero, więc Wiktor Przyjemski jest zawodnikiem, który z miejsca powinien stać się w drugiej Ekstralidze czołowym zawodnikiem. On już to pokazywał w poprzednim, poprzednich sezonach w barwach Polonii Bydgoszcz, a wtedy był przecież zawodnikiem jeszcze teoretycznie nieopierzonym, bardzo młodym. Teraz po dwóch latach w Motorze Lublin powinien być jeszcze lepszy. A jeżeli już wtedy potrafił być najlepszym zawodnikiem drugiej Ekstraligi, no to strach pomyśleć, jak dobry może być teraz. Pytanie, jak będzie wykorzystywany, czy z pozycji juniorskiej, czy z numerami seniorskimi za- będzie zaczynał mecze, czy być może spod ósemki. To wszystko pozostaje w gestii trenera Dariusza Śledzia, ale o tym, jak najlepiej byłoby to zrobić, porozmawiamy sobie jeszcze później. Na razie no, musimy po prostu ocenić i powiedzieć, że transfer Wiktora Przyjemskiego do drużyny z drugiej Ekstraligi to jest absolutny sztos i nie można tego ocenić inaczej niż na ocenę celującą. Tutaj w Polonii Bydgoszcz niewiele się zmieniło, więc to jest tak naprawdę jedyny ruch transferowy, ale to jest ruch transferowy, który jest naprawdę czymś wow. To jest miejsce, w którym Polonia przynajmniej na papierze w poprzednim sezonie miała największe problemy. Wiadomo, że dołącza też Maksymilian Pawełczak, chociaż nie jest to transfer, ale ta formacja juniorska z takiej mocno przeciętnej w poprzednim sezonie, w tym sezonie staje się po prostu fantastyczna. Wiktor Przyjemski, Maksymilian Pawełczak to jest coś, czego będą się bały wszystkie inne zespoły w drugiej Ekstralidze, a Wiktor Przyjemski nieraz udowodnił nam już, że i w starciach z seniorami potrafi być bardzo groźny. Czy będzie najlepszym zawodnikiem ligi? Być może nie, bo przecież w tej lidze będą byli mistrzowie świata, jak Jason Doyle czy Tai Woffinden. Ale czy będzie jednym z najlepszych zawodników ligi? Myślę, że jest na to spora szansa. Czy będzie największym czynnikiem pomagającym swojemu zespołowi? Może być, bo będzie miał najwięcej możliwości. Jason Doyle w biegach juniorskich nie pojedzie, Jason Doyle z rezerwy nie pojedzie, a Wiktor Przyjemski może. I to może być duży plus dla Polonii Bydgoszcz w trakcie tego sezonu, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Dziś kończymy już odcinek oceny transferów Polonii Bydgoszcz. Kolejny klub za nami. Klub po klubie, dzień po dniu, aż w końcu przeanalizujemy wszystkie zespoły, które w tym sezonie będą startowały w polskich ligach żużlowych, a do tego już naprawdę blisko. Także bądźcie z nami jutro. Do usłyszenia. Cześć.